Witam wszystkich bardzo serdecznie. Niedawno usłyszałem coś, co wywarło na mnie ogromne wrażenie. Mianowicie, iż najlepszy czas na ubezpieczenie jest wtedy, gdy go nie potrzebujemy. To zainspirowało mnie do wyjaśnienia w trochę tym razem bardziej ludzki sposób, o co właściwie w tym chodzi. Dlaczego ludzie młodzi i zdrowi powinni ubezpieczać się na wypadek utraty życia i zdrowia? Odpowiedź jest yy, prosta, ponieważ to przed nimi jest kawał życia, z którym przez wiele lat będą musieli się mierzyć. To przed nimi stoją wyzwania takie jak zdobycie wykształcenia, realizacja siebie w pracy zawodowej, założenie rodziny, zapewnienie jej godnego życia i tak dalej, i tak dalej. W tym właśnie przedziale czasowym aż do starości będą na nich czekać różnego rodzaju pułapki, przeciwności, problemy, stresy, a czasami na pewnym etapie również śmierć lub utrata zdrowia. Właśnie w tym czasie, w walce z różnego rodzaju problemami, kiedy już nie będą mieli na to sił i chęci, bo przydarzy im się to najgorsze, choroba, kalectwo lub inne, pomoże im ubezpieczenie zdrowotne. Nie będą musieli walczyć o leczenie, konfrontując się ze służbą zdrowia, jaką funduje nam Narodowy Fundusz. Takie ubezpieczenie da im i rodzinie spokój i pewność, że będą mieli zapewnioną godną opiekę lekarską, że nie będą musieli się szarpać o każdą drobną usługę, tracąc na to czas, resztę sił i zdrowia. A kiedy trafi się sytuacja, że uszczerbek na zdrowiu spowoduje na przykład trwałe kalectwo, bo przecież i to się może zdarzyć, z ubezpieczenia będą mogli i mieli środki, czy to na rehabilitację, czy na ułożenie sobie nowego życia w nowej sytuacji. Warunek jest jeden. Trzeba się ubezpieczyć, gdy jesteśmy zdrowi, bo później żadne towarzystwo nie zgodzi się już na ubezpieczenia. Okej, a co się stanie, kiedy trafi się to najgorsze? To znaczy śmierć. Czy to w wyniku choroby, czy wypadku, bo przecież nikt nie wie, co stanie się jutro, a co dopiero za rok, czy dalej. Nie wiem, czy wiecie, ale w pewnych statystykach, które zostały zrobione, osiemdziesiąt procent ludzi boi się zachorować na raka. Co stanie się z rodziną, żoną, dziećmi, którą każdy wcześniej czy później założy? Zostaną nie dość, że w ogromnym smutku i rozpaczy, to jeszcze być może bez środków do życia, z długami na przykład z zaciągniętych kredytów. Właśnie wtedy pomoc może nadejść z ubezpieczenia na życie i być może uratuje ono najbliższych od dodatkowych, niepotrzebnych tragedii. I teraz znów. Warunek jest jeden. Trzeba się ubezpieczyć, kiedy jesteśmy zdrowi. Później będzie już za późno.
To właśnie wszystko, co wskazałem powyżej, chciałbym, aby przemówiło do Was, do młodych i mniej młodych ludzi, że pomimo super zdrowia, ogromnych chęci do stawiania czoła wszystkiemu i wszystkim, warto jest zabezpieczyć w jakiejkolwiek formie siebie i rodzinę. W dzisiejszym świecie pełnym niespodziewanych wydarzeń, świecie epidemii, skażonego środowiska, kryzysów gospodarczych, tym bardziej młodzi ludzie powinni zadbać o zabezpieczenie siebie i bliskich. Po cóż zabezpieczać się na starość, skoro ten rozdział tworzenia swojego zawodowego i rodzinnego życia jest już za nami? Zresztą, kto będzie chciał ubezpieczyć starego i schorowanego człowieka? Towarzystwa ubezpieczeniowe nie będą chciały. Jeżeli, słuchajcie, podobał wam się ten materiał, to oczywiście proszę, udostępniajcie go. Mam nadzieję, że może on wpłynąć na to, że stanie się dla was coś lepszego, coś dobrego. Zostawiam was z tym tematem na weekend. Postaram się w przyszłym tygodniu powiedzieć może więcej trochę szczegółów technicznych. Na razie zależy mi bardzo na tym, żeby troszeczkę poruszyć was, żebyście, żebyście troszeczkę spróbowali sobie to zwizualizować, ponieważ tylko w ten sposób uda wam się tak naprawdę zabezpieczyć się w przyszłości przed tragedią. A teraz życzę wam wszystkiego dobrego, fajnego weekendu i, i udanego piątku, bo przecież dzisiaj piątek. Pozdrawiam was serdecznie i życzę miłego dnia. Cześć.